A dzisiaj pokażę Wam, jak wbiłem tysiąc sto pucharki na El Primo. Miałem tysiąc sto dwanaście pucharków, no ale z jedną giereczkę zagrałem, spadłem. Myślę, że jeszcze w tym sezonie uda mi się wbić, wbić, y, tysiąc dwieście, ale nie wiem, więc myślę, że wrzucę filmy z tysiąc sto pięćdziesiąt i z tysiąc dwieście, jak mi się uda. Nagrywam ten film drugi raz, bo za głośno dałem grę, a mnie praktycznie nie było słychać. No ale trudno, zdarza się. Pokażę wam parę giereczek. Od razu mówię, że się teamowałem. Najpierw pokażę wam last game'a, jak to wyglądało. Już miałem tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć pucharków. Więc myślę, że naprawdę ładny wynik. Sam do końca nie pamiętam w sumie tego last game'a. Więc zobaczymy. To były te dwa karle i się z nimi chyba teamowałem. Zbierałem sobie na spokojnie power cube i Cordelius. I zaraz teamuję się z tym Karlem. Tutaj mamy tą Piperkę, która naklep-, naklepała, chyba nie naklepie tego Cordeliusa. Teamuję się tutaj z tym Karlem. I padnie chyba Cordelius. Tak. My się tutaj teamujemy z Karlem. Tutaj jest Melody, tutaj jest Gaz, tutaj jest Jin. Na razie nic tutaj ciekawego w tej giereczce nie działo. Po prostu sobie chodziłem z Karlem, ale polecam oglądać do końca, ponieważ będą ciekawsze giereczki. Piperka zbiera sobie Power Cube'a. Gaz padł. Nie, padł Jin. Przepraszam za lagi, bo mogą być delikatne lagi w powtórkach, bo wiadomo jak to jest. Tak naprawdę całą giereczkę chodziłem z tym Karlem, więc nie jest to jakaś wybitna gierka, a jednak czasem też gierki takie się zdarzają. I grałem bardzo bezpieczne, bo to last game, nie chciałem zepsuć. Sobie na spokojnie chciałem naładować ulta, tylko tak, żeby nie zbić mu za dużo H P. I mógł mnie po prostu użyć ulta, przestraszyć się i mnie naklepać z ultem. Kit tutaj yy, klepie, naklepał kita. Tutaj padnie Melody, tutaj popełniłem błąd, niepotrzebnie użyłem ulta. I gaz naklepał Melody. Yy, teraz padnie Piperka, później padnie ten Karl chyba. Najpierw padł Karl. Troszeczkę chamsko zagrałem, no ale jednak czasami trzeba. Teraz padnie ta Piperka. Yy, później padnie gaz i drugi będę ja. Uważam, że giereczka była mało ekscytująca, po prostu grałem bardzo bezpiecznie. Już nie miałem szans, szans z tym Karlem. Ale teraz będzie ciekawsza giereczka. Mm.
Pokażę wam tą giereczkę, a zostałem na koniec najciekawszą, w której wydaje mi się, zrobiłem naprawdę ładną akcję. Mamy tutaj w lobby dwie Lili, Edgara, tutaj Baza, Kenjiego, Brocka, Edgara i Mortisa. No i oczywiście El Primo. I dwie Lili i Shade. Także ja tu sobie skoczyłem na środek i mi się wydaje, że to już jest bardzo dobry początek, ponieważ zebrałem sobie już trzy power cube'y. No i ta gra w sumie też nie będzie jakoś zbytnio ciekawa, tutaj wszyscy kampili. Zebrałem sobie, tutaj teamowałem się z tym Mortiskiem. Brock, Edgar tutaj się teamują. Brock próbował sobie naładować ulta na mnie. Tutaj kampi Edgar, to jest Kenji. Tutaj również się steamowali. No i tak naprawdę nic ciekawego w sumie tu się nie działo. Mogę trochę skipnąć. Tutaj zaraz chyba naklepię tego Mortisa niedługo, więc nie będę już przewijał. Ale zobaczymy. Bo tej giereczki też również sam nie pamiętam. <clears throat> Tak naklepam tutaj Mortisa. Trochę chamsko, no ale czasami trzeba. I chyba nic ciekawego nie będzie się tu działo. Podchodzi do mnie ten Edgar. Tutaj jest Shade, tutaj jest Lily. E, chyba teraz padnie Kenji. Tego co pamiętam, bo zacznę fokusować Edgara i on przeskoczy. I, jak, i tak to wyjdzie, że naklepię Kenjiego. No i teraz pada Kenji. Teraz chyba padnie Edgar. Dokładnie tak. Tutaj Shade ze ściany, która teraz pad-, Edgar teraz padnie i później Shade. Tak. Tutaj Shade sobie zaraz padnie. I padnie Brock. I zajmę chyba... Tutaj strasznie zepsułem y, finał, bo mogłem bez problemu zająć pierwsze miejsce. Ale Edgar użył Hypercharge'a. Troszeczkę słabo to rozegrałem. Sami zobaczycie, że mogłem to bez problemu ugrać. W tym momencie użyłem ulta i Hypercharge'a nie użyłem. Czemu ja Hypercharge'a nie użyłem? Także tu wygrywa Edgar. Idziemy do, moim zdaniem, ostatniej i najciekawszej gierki. Muszę ją znaleźć. Nie mogę. Tak, to jest ta giereczka. Yy, tutaj jest Maisie, yy, która ma tysiąc dwieście czterdzieści osiem pucharków i ma czterdzieści pięć i pół tysiąca. Także jest troszeczkę lepszy gracz ode mnie. Yy, mamy tu też wyso- na wysokich pucharkach gra w miarę wysokich Stu, który no w sumie na takich pucharkach jest łatwo wbijać wysokie rangi, więc nie jest taki wyczyn. Ma, ma Edgara na tysiąc dwieście, Stu na tysiąc sto sześćdziesiąt cztery. Czyli trochę spadł. Także oglądamy. Moim zdaniem najciekawsza giereczka. Parę razy miałem farta.
Ale wydaje mi się, że naprawdę końcówkę bardzo ładnie ugrałem. Już na sam początek steamowałem się tutaj z tą Maisie. Zbierałem sobie power cube'y. Miko zbiera, zabiera środek i idzie kampić. Teamuję się z tym Mortisem, którego później będę próbował sfokusować. To sami zobaczycie, że nie do końca mi wyjdzie. Teamuję się z tą Lili i Kenji. Ja zapraszam na środek, żeby po prostu przejąć ma kontrolę nad mapą. Emoteczkę. <laughs> Co to jest za emotka? Nie wiem, dziwnie to wygląda. Tutaj ten El Primo padnie jako pierwszy. Zostanie naklepany najprawdopodobniej przez Miko, tak? Tutaj jest Lili, Kenji. Na początku nic zbytnio się nie działo. Pada ten El Primo i dziewięć osób będzie przez długi czas. Yy, zaraz będę próbował sfokusować Mortisa. Lecz niestety mi się to nie uda. Nie chciałam yy, zabijać Mortisa, bo najprawdopodobniej by mnie Maisie sfokusowała. Bałem się, że mógłbym niestety przegrać. No i tutaj pokazuję, żeby sfokusować Mortisa. Sam nie chciałam na niego iść, no bo wiadomo, że jednak Maisie, Kenji i Lily mogliby na mnie się sfokusować za to. Pokazywałem, nie chciałam, że Mortis wychodził z rogu. Myślałam, że ktoś go naklepie, ale jednak nie. Tutaj Mortis naklepał Amber. Już myślałam, że to jest koniec Mortisa, ale jednak sami zobaczycie, że później uratował mi życie. Zaczął mnie Stu atakować, naklepałem Stu i w tym momencie mogli mnie bez problemu naklepać. Ale dzięki Maisie, Kenjiemu i Mortisowi przeżyłem. Więc naprawdę dziękuję im. Nie znam tych osób, nie, nie jestem Winraiderem, żeby nie było. Naprawdę ich nie znam. I zobaczycie, że uda mi się bardzo ładnie ugrać. Niestety nie odwdzięczyłem się lojalnością dla Mortisa. Naklepałem go chamsko. I robi się naprawdę ciasno. Teraz naklepa, naklepałem tą Maisie i teraz padnie Miko. Szczerze myślałem, że w tym momencie przegram, ale jakimś fartem udało mi się naklepać tych dwóch brawlerów. Troszeczkę brak skilla Lili pomógł mi. Także właśnie tak wyglądały moje parę giereczek na poziomie tysiąc sto pucharków. Wydaje mi się, że nie jest taki wyczyn. Że co? Jeśli chcecie więcej filmów z Brawl Starsa, możecie napisać w komentarzach. Ja, ja Wam dziękuję za oglądanie. Cześć.